Opowiem Wam o takich pięciu krokach do stworzenia indywidualnego planu finansowego. Czym jest w ogóle taki indywidualny plan finansowy? No to jest jakiś zestaw działań, które ma Cię doprowadzić do realizacji Twojego celu finansowego. Więc ja Ci dzisiaj dokładnie pokażę, co masz robić w pięciu krokach, aby zrealizować swój plan finansowy. Przejdźmy sobie właśnie teraz już do tych kolejnych kroków. Na start. Pamiętajcie, dzisiejszy EduLife brzmi, jak stworzyć swój indywidualny plan finansowy. <laughs> W związku z tym na start pracy z planem finansowym potrzebny jest cel finansowy. No sorry, ale nie dojdziesz nigdzie, skoro nie wiesz, gdzie chcesz dojść. Więc w pierwszym kroku, jak już mam cel finansowy wyznaczony, powiedzmy, że to jest sto tysięcy, czy tam dwieście tysięcy, to odpowiadam na pytanie, czy to, co mam, czy to, co mam obecnie w swojej firmie, pozwoli mi realizować mój cel? I robimy remanent oferty. Krok drugi to, czy to, ile zarabiam, to jest odpowiedź na pytanie, czy to, ile zarabiam, o Jezu, coś mi się przekręciło, czy to, ile zarabiam, mogę zarobić, pozwoli mi realizować mój cel. No to idziemy do kroku trzeciego. Czego brakuje do tego, aby zrealizować mój cel? No bo może się okazać, że to, co mam obecnie, nie jest w stanie dać mi, albo przybliżyć mnie, może przybliżyć tak, ale nie jest w stanie mm, dać mi tego wyniku, który oczekuję, czyli zrealizować ten cel. Krok czwarty. Gdzie jest mój klient? Bo ja mogę stworzyć najlepszą ścieżkę. Ja mogę y, zostawić najlepiej sprzedające się produkty. Ja mogę obojętnie jaki cel sobie wyznaczyć, ale jak nie będę wiedziała, gdzie ten mój klient jest, to i tak nie sprzedam. Po prostu nie sprzedam i nie zrealizuję tego celu. Mam te cztery kroki wcześniejsze, to jestem gotowa do tego, żeby zrealizować swój cel, bo mam już wszystko do tego, aby ten cel realizować. Wiem komu, bo mam określonego klienta, nawet wiem, gdzie on jest. Wiem co, bo wiem, co mam w ofercie, wiem też, czego mi brakuje i co muszę dorobić do tej oferty i wiem jak, bo wiem, gdzie ten mój klient jest i w jaki sposób mogę się do niego z tą moją ofertą zgłosić.